Witajcie moi kochani i na początku chciałabym Wam serdecznie podziękować za 500 subskrypcji. Więc jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to wciśnij czerwony przycisk na dole, Ciebie to nic nie kosztuje, a ja mogę rozwijać swój kanał. Ok, jesteśmy w sklepie PEPCO, tutaj Wam pokazuję tą pufę, która była w poprzednim odcinku. I tutaj Wam pokazuję, ona była również w poprzednim odcinku, tylko była złożona. Jest ona za 60 zł. Zobaczcie, ona jest taka dosyć spora. Następnie mamy taką pufkę, jest ona leciutka i jest ona w kwocie 100 zł. Przechodzimy do narzuty na łóżko. Narzuta na łóżko w kolorze musztardy. I tutaj od razu przeszłam, chciałam Wam pokazać musztardowy kocyk. Jest on za 20 zł i ma 130 na 170. Tutaj jeszcze zobaczyłam później, że są te narzuty w innych kolorach. Tu jest taka biała, bardzo miła w dotyku. I tu jest taka wpadająca w fiolet. Nie wiem, czy u Was są jeszcze jakieś inne kolory. U nas były tylko te trzy. I następnie podusia. Podusia bardzo ładna, w kwocie 30 zł. Ona na rogach ma takie pompony, szary i kremowy. Bardzo ładna. W ostatnim filmiku pokazywałam Wam podobne podusie. Tu mamy taką welurową, miła w dotyku, mięciutka i kosztuje 30 zł. I tutaj są te z poprzedniego filmiku, taki brudny róż, fioletowy. I chciałam Wam jeszcze pokazać, bo ostatnio nie było, taki zielony, butelkowa zieleń w kwocie 40 zł. Następnie mamy narzutki w takim kolorze, dwukolorowy jest. Tutaj mamy szara, a z drugiej strony jest musztardowa. I przechodzimy do koszyczka. Tu mamy taki koszyczek. Jest on w kwocie 30 zł. U nas jest uszkodzony, więc kosztuje 20, a mniejszy za 25. Następnie chciałam Wam pokazać ten, który był ostatnio, ale on jest godny uwagi, godny polecenia, bo jest po prostu bardzo dobrze zrobiony i kosztuje 20 zł. Tutaj na dole mamy taki pleciony ze skórzanymi rączkami i kosztuje 30 zł. Tu chcę Wam pokazać jeszcze, że są mniejsze, kosztują 25 zł. Niżej mamy taki szary, z takiego jakby weluru, też bardzo miły materiał. Mały kosztuje 15, a większy Większy kosztuje, już Wam mówię, tu zaraz się poprzekręcam, 30 zł. Ok, i tutaj mamy takie same ceny, tylko inne wzorki i kolory. Następnie mamy taki musztardowy. I tu jak zwykle się męczę z tymi cenami, żeby Wam pokazać. Muszę jedną ręką trzymam kamerę, a drugą tutaj muszę manewrować, żeby Wam pokazać te ceny. I kosztuje 20 zł ten mały, a duży 30. I tutaj mamy takie plecione. Powiem Wam, że one są bardzo leciutkie, takie bym powiedziała też bardzo cienkie. Coś mi się tu zakleszczyło. Ten mniejszy kosztuje 25, a większy, tu z boku mają taką rączkę, większy 30. Ok, i chciałabym Wam pokazać te kosze, które również ostatnio Wam pokazywałam, ale one są teraz bardzo modne i są w kwocie 30 zł. Jak widzicie, możecie sobie tam te koszyki plecione dokupić i będzie bardzo ładnie to wyglądało. Tu mamy takie lampiony po 50 zł. Bardzo fajne. I tutaj taką dekorację na ścianę. I ta dekoracja na ścianę jest w kwocie 60 zł. I tutaj przechodzimy do takich tacek, te tacki plecione. Jak widzicie, tam wcześniej były te kosze i można sobie dokupić taką tackę i będzie bardzo fajnie to wyglądało. Już Wam mówię cenę. Cena to 35 zł, ale powiem Wam, że te tacki są bardzo solidne. Tu taki mały koszyczek za 10 zł. I ten również jest taki porządny. Myślę, że szybko się nie rozwali. I kosztuje 25 zł. Także super, na jakieś pierdoły w łazience. Bardzo fajnie by wyglądał. Tu chcę Wam pokazać jeszcze taki zamykany z takim materiałem w środku za 20 zł. I tu są jeszcze większe. Bardzo fajne, bo zamykane za 30 zł. I pokażę Wam szklaneczki. Szklaneczki są w kwocie 15 zł 3 sztuki. Teraz zbliżają się święta. To myślę, że każdy z Was będzie dokupywał coś, bo na pewno w ciągu roku coś się Wam wybiło, tak jak to zawsze u mnie bywa. Tu mamy trochę mniejsze, również 3 sztuki, 250 ml i kosztują 6 zł.
Tu są super, tu są te podwójne do latte i kosztuje 15 zł. Ja uwielbiam pić herbatę czy kawę w takiej szklaneczce. Bardzo fajne są. Tu mamy 3 sztuki za 8 zł, 350 ml. Tutaj mamy również 3 sztuki i kosztują 6 zł. I tu taki zestaw. 4 szklaneczki i jedna karafka 850 ml i jest to w kwocie 50 zł. Następnie chciałam Wam pokazać jeszcze świąteczne miseczki za 6 zł. Tutaj mamy taką białą z takimi śnieżynkami po 8 zł. I następna taka sama, tylko w kolorze czerwonym. Następnie mamy kieliszki, 6 sztuk za 30 zł. Talerzyki. Tutaj nie widać dobrze koloru, bo ten kolor jest taki brudny róż. 6 zł sztuka. Tu mamy takie. Tutaj są większe. Można sobie fajnie skompletować. I kosztuje on 8 zł. I jeszcze chciałam Wam pokazać w szarym kolorze. Bardzo ładne są. Tutaj bardziej widać, jak on na półce stoi, bardziej widać ten kolor. Są do tego również miseczki. Miseczka jest w kwocie 6 zł. I tam za talerzykami przekąskowymi widać jeszcze, że są w kolorze różowym. Ostatnio Wam pokazywałam takie pudełeczko czerwone ze złotym, a tutaj znalazłam czarne ze złotym. I to kosztuje 25 zł, taki zestaw. Dwie świeczki, gałązka i zapach. I tutaj mamy obrus 140 na 240 za 30 zł. Zobaczcie, on ma takie śnieżynki i jest taki cieniutki. Następnie mamy bieżnik czerwono-złoty za 15 zł, 38 na 150 cm. Tutaj mamy bieżnik 35 na 150 cm, taki bardziej sztywny i cieniutki za 10 zł. I tutaj ten taki ze skrzatem za 30 zł.
Niżej jest taki stroik adwentowy za 30 zł. Możecie sobie wrzucić tutaj świeczuszki i sobie go położyć gdzieś na stole. I na koniec chciałabym Wam pokazać taki dywanik do łazienki za 25 zł w kolorze musztardy. Wiem, że są jeszcze czarne. Ja osobiście mam czarny. I ręczniki. Ręczniki po 10 i po 20 zł.